Widać, że krupier jest troszeczkę nerwowy. Jest to debiut tego konia w zawodach, dlatego ma prawo się troszeczkę denerwować. I jedynka niestety wyłamanie, 4 punkty karne. Ada, spróbuj sobie z pulsa, będzie łatwiej.
Mocno, mocno.
I tym razem udanie, jedynka 0, 2A 0, 2B 0, trójka 0, czwórka 0, piątka 0, szóstka 0,
Jeszcze dwa, dwie.
siódemka 0 i ósemka 0. Celowniki końcowe i zawodniczka ukończyła swój przejazd w czasie 57 sekund i 13 setnych. Brawa dla niej.
Brawo.